Są takie dwie dziury w życiu. Czas i pieniądze. Najpierw wam powiem o czasie. Cześć, co u ciebie? A nic, tak chodzę i patrzę, co by tu wypić. Albo, co robisz dzisiaj wieczorem? To co zwykle. Piwo, wiadomości i spać. Albo, co robicie? Gramy w karty, żeby zabić czas. I tak codziennie. Życie nam się przydarzyło, wokół tylko szarość i monotonia, dni podobne jeden do drugiego jak krople wody. Pojawia się tylko jedno, żeby jakoś dociągnąć do końca swoich dni, a potem łopatą w tyłek i do piachu. Czy można zabić czas? Powiem wam coś szalonego. Czas istnieje tylko tutaj, gdzie mamy się uczyć i zbierać doświadczenia. Wyobraźcie sobie, że nagle wszystkie zdarzenia zaszły jednocześnie. Kto by to wytrzymał? Jest taka zasada. Będziesz dotąd wracał w każdym swoim wcieleniu w to samo miejsce, dopóki nie przerobisz dokładnie tego, co miałeś zakontraktowane. Tutaj nie ma taryfy ulgowej. Nikt nie będzie na siłę przepychał ucznia z klasy do klasy. Jeśli ktoś nie jest w obecnym wcieleniu zainteresowany sensem swojego życia, to będzie powracał dotąd, dopóki się nim nie zainteresuje. Wiedza i możliwość poznania nie jest zablokowana przed nikim, tylko trzeba chcieć. A teraz o pieniądzach. Co byś zrobił, gdybyś wygrał wielkie pieniądze na loterii? Kupiłbym sobie super samochód, albo pojechałbym w podróż dookoła świata, albo kupiłbym sobie luksusową willę, czy też kupiłbym sobie apartamenty w najdroższym apartamentowcu, albo kupiłbym najdroższe meble i sprzęt audio-wideo. Czy ty siebie słyszysz? Rozumiesz to, co powiedziałeś? Na co ci to? Co byś z tym zrobił? Jak długo byś się tym cieszył? Najczęściej ludzie nieprzygotowani na wielkie pieniądze chcą się ich jak najszybciej pozbyć, żeby wszystko powróciło do dawnego stanu, do normy, w której się wychowali i do której się przyzwyczaili. Są też osoby, które wchodzą w rolę filantropów i finansują hospicja, domy dziecka oraz inne podobne miejsca. Zawsze jest jednak drugie dno. Jedni robią to dla sławy, żeby ich imię było znane. Inni chcą zachować anonimowość, gdyż w ten sposób próbują zlikwidować poczucie winy z tej inkarnacji, albo też ich problem sięga dużo dalej w głąb dziejów i dotyczy zdarzeń z poprzednich wcieleń.
Są też tacy, którzy pragną w ten sposób zdobyć dla siebie punkty u Pana Boga, by znaleźć się w niebie. Zawsze jednak mówi się o nich, że to dobrzy ludzie, bo pomagają innym. Zalecam Wam lekturę książki ojca Anthony de Mello pod tytułem Przebudzenie. Jest dostępna w sieci w formacie PDF.